Yo, siemano, z tej strony Antek i dzisiaj to drugi odcinek z kariery Polandinho. No to zaczynamy. Piast Gliwice. No nieźle nawet idzie.
Ty już wiesz? Ty będziesz z tobą kotkę wypuszczał.
Co?
Kotkę będziesz w nocy wypuszczał.
Bo?
Bo jest u babci pod fotelem.
Dobra.
Ona jak nie pójdzie do kociaków, to one zdechną.
Tej nadziei kibiców poświęcono wiele uwagi. 4 gole w ostatnim spotkaniu. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Piast Gliwice zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Bardzo dobry ten początek sezonu ze strony Śląska Wrocław. Ważne, by utrzymać formę i nie spuszczać z tonu. Start rozgrywek mają lepszy niż zakładano, ale to dopiero trzecia kolejka.
Okazja może być groźnie. Nadal bardzo groźnie.
Chodź, Adela, do kociaków tam idzie.
Usiłuje strzelać. Pewna interwencja bramkarza.
Mama idzie.
Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Zostaw to.
O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana.
Ona się powinna iść do kociaków położyć.
Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku.
A
Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
W poprzednim meczu dokonał czegoś niesamowitego. Nawet hat-trick to mu było za mało. Nie wiem, czy dziś powtórzy ten wyczyn, ale drużyna rywala drży na samą myśl.
Świetnie.
Odbiór czysty, ale może teraz będzie szansa.
Dawaj.
Teraz zagrywa do środka, ale nie było tam kolegów. Uwaga, udany przechwyt teraz.
Jedno, Nie, muszę wrócić.
Może coś być z tego podania. Ma teraz dobrą okazję. A jednak offside, chociaż wydawało się, że podanie jest w tempo.
Czekaj.
Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ależ teraz będzie okazja! Jak on to zrobił?
Oj,
Niesamowite!
dawaj, graj, graj, graj.
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Do mnie jeszcze raz.
Na 11 metr z rogu.
Dobrze.
Ale śliczna bramka!
Oj.
Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Decyzja sędziego. Od rzutu wolnego rozpocznie grę Piast. Piłka wybita spod nóg rywala.
Dawaj.
Ładne dogranie na dobieg. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Doskok przeciwnej drużyny. Piłka przejęta.
Moja.
Teraz będzie niebezpiecznie.
Strzał.
Gol! Kolejna bramka!
Świetna broń.
Ta przewaga zaczyna niebezpiecznie rosnąć.
Wyjdź. Tak. Nie.
Sędzia postanawia, Gliwiczanom należy się rzut wolny.
Nie.
No i po ataku zagrożenie minęło.
Graj.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Świetnie. Jednak.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Nie. No nie.
Tak. Graj.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami drugi. Uwaga, wychodzi sam na sam.
Strzał!
Ależ to była okazja!
Nie, nie, nie.
Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Graj.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony.
Żeby zdobywać gole, trzeba stwarzać sobie sytuacje. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze.
Przejmij.
Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć.
Graj do mnie.
Druga drużyna nie istnieje.
Tak to powinno się robić w obronie. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. W przypadku tej transakcji mogło skończyć się różnie. Ostatecznie jednak transfer potwierdzono.
Miał podobno inne oferty, ale zależało mu na transferze do tej ekipy.
Oj, aj, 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 aj.
Myślę, że będzie sporym wzmocnieniem i szybko wkomponuje się w skład.
Graj.
Daleka piłka z rogu. Najprościej teraz jak się da, byle dalej.
Zagraj tu do naszego Polandinho.
I teraz centra w pole karne. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Udane wejście, akcja przerwana.
Graj tu do Polandinho.
Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę.
Graj. I poczekajcie chwilę. Dobra, jest. Wygrane pojedynki główkowe. Muszę strzelić ich bramkę.
Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie.
No, ale jakby nie było spalonego, taka akcja by była.
Ajaj, jednak mamy chorągiewkę w górze, czyli nic z tego.
Na pewno bramka by się.
A wydawało się, że to był perfekcyjny timing. Niestety, ułamek sekundy zawahania skutkuje pozycją spaloną.
Ale faul.
No, za to chyba jednak będzie kartka. Musi być, bo robiła się z tego okazja, którą faul drastycznie przekreślił.
Odegraj.
Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego.
Przejmij piłkę.
Jorge Felix przy piłce. Ma chyba jakiś pomysł.
O!
Dobrze odebrana piłka.
Dobra.
Rywale zaczną z autu. I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy. Dobre ustawienie. Udało się zablokować to dośrodkowanie. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Nici z tego kontrataku. Tracą piłkę. Wyszedł sam na sam.
Graj.
Uwaga! Uwaga! Wciąż niebezpiecznie! Ewidentny spalony teraz.
Kurde.
Michał Chrapek. Nici z tej akcji.
Co ten bramkarz tu wychodzi?
Out dla drużyny przeciwnej. Rezerwowy Piasta Gliwice wejdzie teraz na boisko. Okazja, jak marzenie! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
No.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia.
Puść mnie. Co?
Dośrodkowanie przejęte i to już koniec.
Koniec meczu.
Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
No naprawdę chyba nikt się nie spodziewał takiego początku sezonu.
Piłkarze walczyli, ale nie udało mi się strzelić więcej goli. Dobra. Postaram się ten odcinek dzisiaj jeszcze zmontować.
Dobra gra, bardzo dobra gra. Tak to się właśnie robi. Bardzo dobrze. Teraz ktoś chce z tobą porozmawiać.
Dobra.
Flip tricks. Mantra. What? What's the cost? Yeah. What's the cost? Wanna be shining like I'm diamonds or on gloss. What's the gloss? On the blocks. Wanna know who has got the man, I maneuver to the top. I'm on the lot, that's why I'm on the top. Ever since a young, I had the hunger, so I never stop.
Z Lechem to tutaj może być problem z Lechem.
Clever clogs, always put the pressure on. Elevate the echelons, holding on for dear life.
Nie możemy tego ugrywać.
I pass it down, don't sell it on. Man, I stacking bonds. Fam, I taking risks, prepared to learn if I do get it wrong.
Będzie problem z Lechem.
Everybody's different, but really we could all get along if we put the ego in the Pentagon. They wash your brain, should've stood up, turn that telly off. I'm setting off on a holy mission till I'm deaded off. Man, no look back on my legacy, then collect the lot. Cause they know with every letter my messages spell a lot. It's very hot, like the fire in my belly getting shelly. So you know that any second I will let it off. Drying your eyes while you're falling like tears. I'm in fourth, going up to fifth, swerving no fear. Oh dear, saying oh dear, I'm like I'm on the roll here. I won't compose gold here. The smoke cleared, it was so clear. While you're falling like tears, I'm in fourth, going up to fifth, swerving no fear. Oh dear, saying oh dear, I'm like I'm on.
Ależ emocje przed tym meczem.
Ale dajcie znać, czy
Wychowanek klubu zagra po raz pierwszy w wyjściowym składzie.
mam kontynuować tą karierę, ale ja masę tego
Start już za chwilę. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
34 lata tego
A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
ale mogę później
Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie.
25.
Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z poznańskim Lechem.
Kupię na PlayStation tylko dwa odcinki.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Pewnie na jeden odcinek.
Czy
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek. Znowu mają piłkę. Jest pressing. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Dobra, lecimy.
W ostatnim czasie na temat tego nazwiska pojawiało się mnóstwo wzmianek i doniesień w mediach. Warto może przypomnieć, że dzisiaj mamy sytuację dość wyjątkową. Debiut wychowanka od pierwszej minuty. Jak myślisz, oglądamy właśnie przyszłą gwiazdę futbolu. A teraz gol!
Gdzie?
I to druga bramka tego zawodnika.
Druga
Zatem, mili Państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu. Śląsk przy piłce, to może być ciekawe. Ależ teraz będzie okazja! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy. Nie, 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 to nie tak miało wyglądać.
Gol! <laughs>
Trafił do własnej bramki.
Ale im się teraz skomplikowała sytuacja.
Gol!
Nie dość, że przegrywają, to teraz jeszcze takie fatalne zachowanie.
Nie, nie. Nie. Poczekajcie, nie wierzę, że to był gol. Nie. Nie mógł być gol. Sekunda. Dobra, jest bramka. Tak minimalnie, ale jest bramka.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0.
No, nie mój gol. A to przez bramkarza, to był samobój bramkarza.
Bo on wybił ten tam stał w tej bramce.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Okazja! Nie zepsuć tego! Pięknie ratuje teraz zespół z Opałów. I tak! Piłka w siatce, proszę Państwa!
Nie wiem, czy się
Wspaniałe uderzenie z woleja! Mikael Ishak
graj, no.
traci piłkę. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Ma teraz szansę na gola. Proszę Państwa!
Dobra, pozwólcie, że już kliknę symuluj do końca, bo jednak jest już późno. No. Mi się chce spać. Więc ten mecz to teraz go przesymuluję. Osobowość. Co my byśmy tutaj chcieli? Zagrania z fałsza bierzemy. Chyba szybkość byśmy wzięli. Trening. Dzień meczowy. Przejdź do wyniku. No i przegraliśmy. Rozwój. Strzelanie.
Flip tricks. Mantra. What? What's the cost? Yeah. What's the cost? Wanna be shining like I'm diamonds or on gloss. What's the gloss? On the blocks.
I mamy?
Wanna know who has got the and I maneuver to the top, I'm on the lot, that's why I'm on the top. Ever since a young, I had the hunger, so I never stop. Clever clogs, always put the pressure on. Elevate the echelons, holding on for dear life, I pass it down the set.
97. No to pa!